Z pomocą dodatków łatwo zmienić charakter tej sukienki i dostosować ją do okoliczności. Tę kreację bazę wyszukałam w ofercie sklepu Modne Duże Rozmiary i pomyślnie przeszła mój test zarówno w pracy, jak i na przyjęciu. Jej sekretem jest jednolity kolor oraz prosty fason. Dzięki temu jest idealna dla pań plus size, przede wszystkim dlatego, że daje się łączyć z wszelkimi żakietami, kurtkami, narzutkami i ponczami. A po drugie, nigdy nie traci nic z komfortu i wygody noszenia. Każda kobieta, która potrzebuje wysmuklenia, zauważy, że kreacja miękko opływa sylwetkę, a dzięki delikatnemu rozszerzeniu ku dołowi maskuje szersze biodra. Nie posiada ponadto rękawków, poduszek na ramionach, podszewki ani żadnych zapięć. Nic więc nie krępuje podczas poruszania. Gdy potrzebuję kreacji wizytowej, to naszą jasno-niebieską maxi sukienkę uzupełniam o czarną szyfonową narzutkę. Sprawia ona wrażenie delikatnej mgiełki, co dodaje sylwetce lekkości. Naszą kreację uzupełniłam o czarne szpilki ze srebrnymi elementami oraz srebrno-czarne długie kolczyki. To podkreśliło jej wyjątkowy charakter wyjściowy. A w kolejnym odcinku pozwolimy sukience zakwitnąć. Choć hmm, w przypadku liścia monstery to chyba nie jest jednak do końca adekwatne określenie. Tak czy siak, to już niebawem, a w oczekiwaniu zajrzyjcie też na Facebooka i Instagram Marta Fotki Warta. Do zobaczenia.